Soren Bjergsen Bjerg to jeden z najbardziej znanych profesjonalnych graczy Ligi Legend. Jego kariera co prawda nie jest długa, lecz pełna sukcesów. Chcesz dowiedzieć się, dlaczego jest rozpoznawalny na całym świecie? Jeśli tak, to zapraszam do filmu.
Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes.
Pod ostatnim filmem wybiło sto łapek i tak jak obiecywałem Bjergsena, tak jest Bjergsen. Zapraszam do oglądania. Pjona. Bjergsen rozpoczął swoją sportową karierę w bardzo młodym wieku, przez co nie mógł zagrać w pierwszych tygodniach L C S-a ze względu na restrykcje wiekowe stworzone przez Riot. Po skończeniu siedemnastu lat, dwudziestego pierwszego lutego, w końcu został on dopuszczony do gry w rozgrywkach wraz z kolegami z Copenhagen Wolves. Po zakończeniu wiosennego splitu wszyscy gracze C W, a więc i Bjergsen, przenieśli się do organizacji Ninjas in Pyjamas, w której rozegrali letni split. dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące czternastego roku ogłoszono, że Bjergsen naruszył zasady L C S-a, zachęcając graczy Lemon Dogs do zerwania kontraktów, za co został ukarany grzywną równą dwa tysiące dolarów. W sezonie czwartym grupa T S M-u na Worldsach była jedną z łatwiejszych, co pozwoliło drużynie prowadzonej przez Bjergsena na stosunkowo łatwy awans do ćwierćfinałów. Lecz tam, po ciężkich bojach, zostali pokonani przez późniejszych mistrzów świata. T S M był jedną z dwóch amerykańskich drużyn zaproszonych na I E M w San Jose. Był to również ich pierwszy turniej z Santorinem w roli dżunglera. Team SoloMid jako zwycięstwa letniej edycji L C S został przydzielony do półfinałów, gdzie zmierzył się z Unicorns of Love. Niestety drużyna Bjergsena zakończyła swój udział w turnieju już po tym spotkaniu, ponieważ zostali pokonani przez jednorożców dwa do zera. Pomimo porażki w San Jose, T S M został zaproszony na finał Intel Extreme Masters. Tym razem drużynie poprowadzonej przez Bjergsena szło dużo lepiej. Po pokonaniu teamu W A oraz Entus, także Flash Wolves, teamowi SoloMid udało się awansować do finału, gdzie ponownie wygrali z teamem W A, zapewniając sobie zwycięstwo w turnieju. Natomiast nagroda M V P Intel Extreme Masters w Katowicach została przyznana komu? Bjergsenowi. Po I E M-ie T S M kontynuowało dobrą pasę i utrzymywało pierwsze miejsce w północnoamerykańskich L C S-ach aż do samego końca. M V P rozgrywek został, uwaga niespodzianka, Bjergsen. Playoffy również szły po myśli teamu SoloMid. Po zwycięstwie dwa zero z teamem Impulse przyszedł czas na Cloud nine, jednak i oni nie byli w stanie pokonać dominujących T S M.
I think six seconds. I'm gonna start
Dzięki zwycięstwie w L C S-ie T S M został zaproszony na M S I dwa tysiące piętnaście. Jednak to nie był ich najlepszy turniej. Bjergsenowi udało się wygrać zaledwie jedną rozgrywkę, przez co T S M wylądował na piątym miejscu i nie zakwalifikował się do półfinałów. Pomimo bardzo dobrej gry we wiosennym splicie Team SoloMid zajął dopiero drugie miejsce. A gra Bjergsena nie była aż tak wyśmienita, jak się spodziewano. Runda zasadnicza letniego splitu również nie szła po myśli młodego Duńczyka. Jednak w playoffach pierwszy raz zobaczyliśmy prawdziwego Bjergsena. Po niesamowitej grze Team SoloMid zwyciężył letnie rozgrywki i zakwalifikował się na Mistrzostwa Świata, natomiast Bjergsen został ukazany jako M V P rozgrywek. Jego ulubionym jedzeniem jest lasagna. Najbardziej znienawidzonym przez niego bohaterem jest Shaco. Był najmłodszym streamerem polecanym przez Riot.
Zdobył pierwszego pentakilla w europejskich L C S-ach, grał wtedy Syndrome przeciwko Against All Authority. Było to również pierwsze spotkanie wygrane przez Copenhagen Wolves w L C S-ie. Na pierwszym streamie po dołączeniu do T S M oglądało go siedemdziesiąt tysięcy osób. No i co, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. sto lajków i historia X P K. Siema.
Rational, I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't.